Hejka, dzisiaj odcinek z B S P, dzisiaj wrócił sezon siódmy, właśnie podczas Halloween na Halloween i pokażę wam klucze w tym Nexusie. Najpierw pokażę wam zielony klucz, ale też tak, sorry, że ten odcinek jest tak późno, ale po prostu nagrywam to o godzinie osiemnastej trzydzieści i dopiero wróciłem do domu i dopiero mam czas. I też tak, jeszcze nie mam halloweenowych skinów, ale już w następnym odcinku na sto procent obiecuję, że będę miał. Dobra, więc schodzimy sobie tutaj na to drzewo przy Penny Pandorze, zresztą wszystko widzicie i tutaj mamy zielony klucz. Fioletowy klucz jest tutaj, gdzie chyba były klucze w tamtym roku, przynajmniej tak mi się kojarzy. Idziemy sobie tutaj, no tutaj jak widzicie koło Zigi, y, tutaj przestrzeń rzeki i tutaj gdy mamy te, te drzewo przewrócone z mchem właśnie, to tutaj mamy fioletowy klucz. Po klucz czerwony musimy wrócić teraz do Stelli Guardi. W sumie mogłem go pokazać za jednym razem, jak byłem tutaj, ale już dobra, nieważne. Idziemy sobie tutaj do Stelli i wchodzimy sobie za te drzewo, które jest za nią. E, wchodzimy sobie tutaj, tu mamy taką dziurę w nim, wskakujemy i mamy czerwony klucz. Do kolejnego klucza niebieskiego mamy tutaj nawet podpowiedź, ponieważ idziemy sobie tutaj tym śluzem, yy, śluz potwora, bardzo <laughs> lubię ten klocek, wchodzimy sobie tutaj do tego drzewa i mamy niebieski klucz. I dobra, ostatni już żółty klucz, więc w sumie jak widzicie w tym Nexusie nawet te klucze są dosyć łatwe, ale w sumie ogólnie teraz te klucze no nie są jakieś trudne, to w sumie w każdym Nexusie. Idziemy sobie tutaj, wchodzimy sobie, y, na tą górkę, pyk, pyk, pyk i mamy tutaj żółty klucz. Brameczki są tutaj, jak wychodzimy z tej jaskini, czy z tego kamienia, czy Bóg wie jak to się nazywa. Idziemy sobie tutaj tylko do kolejnego drzewka i tutaj gdzieś jest, o właśnie tutaj jest dziura do, do tajemnic i do, bo, czy, do, do bram i do tajemnicy, bo tajemnica niestety jest tylko jedna. Wchodzimy sobie na górę i mamy już tajemnicę. Widzimy się w odcinku za dwa dni, ponieważ moim zdaniem będzie naprawdę dosyć ciekawy.